Cześć moi drodzy, z tej strony Xaorus, a dzisiaj zapraszam was na wspólne myślenie nad fenomenem gier przeglądarkowych, ale nie takich pokroju Drakensanga czy Dumy Taernu. Tamte produkcje faktycznie jakiś poziom sobą reprezentują. Chodzi mi raczej o coś innego. Zauważyliście, że ostatnio wyszło kilkanaście gier azjatyckich, które wyglądają dokładnie tak samo, mają te same systemy, nawet te same ikonki w interfejsie, a jedną z naprawdę niewielu różnic jest nazwa? Co najśmieszniejsze, otwierają one setki serwerów i chwalą się pokaźną liczbą graczy. Naprawdę niecodzienny widok, kiedy upadają solidne produkcje 3D, a jakiś produkt via www otwiera kilkadziesiąt serwerów i jest mega popularny. Sprawdźmy zatem, co stoi za fenomenem tego typu gier. Zajrzyjmy dzisiaj wspólnie do Legend Online. A Legend Online to właśnie taka typowa kopia kopii skopiowana od innej kopii i zawarta w oknie przeglądarki internetowej. Na dodatek całość opatrzono typowo azjatycką reklamą w kilku serwisach, gdzie obrazki postaci wyskakują na jakimś tle w płomieniach, a nad nimi brzmi dumne hasło, jakoby ta gra miała być przełomowa. Najciekawsze jest jednak to, jak całość się zaczyna, a czym finalnie okazuje się być Legend Online. Otóż, nasza przygoda startuje wraz z wyborem bohatera, bo o charakteryzacji nie ma mowy. Dlatego też decydujemy się na gotowy preset wojownika, maga, łucznika w wersji męskiej albo żeńskiej. Tak kończy się nasza zabawa w kreatorze, a zaczyna podróż w świecie produkcji. I ten świat na starcie sugeruje, że mamy do czynienia z jakimś izometrycznym MMORPG-iem, do którego możemy przysiąść w pracy, domu czy też szkole. Nasz bohater porusza się gdzieś po krainie i wszystko jest ok do momentu pierwszej walki, która kompletnie zmienia nasz pogląd na temat rozgrywki. Stajemy w obliczu strategii turowej, ale nie takiej ambitnej, przepełnionej akcją i wymagającej myślenia. Tutaj wszystko jest bardzo proste, niemal do maksimum zautomatyzowane, podobnie jak cała reszta przygody. W pierwszym podejściu zastanawiałem się nawet, czy ja tutaj w ogóle jestem potrzebny i co mam zrobić, żeby nasza postać jakkolwiek wpływała na losy walki. Niestety, walka, bo o nią zaczepiliśmy na starcie, jest bardzo losowa i na dobrą sprawę silniejszy, a nie mądrzejszy zazwyczaj wygrywa. Jak jednak pewnie zauważyliście, całość przypomina odrobinę znane nam dobrze Heroesy. A to oczywiście prawidłowe skojarzenie, ponieważ nasz bohater jako postać główna dowodzi miastem. Dokładnie tak, nagle z MMORPG z rozgrywką turową przechodzimy do znanej nam strategii, gdzie rozwijamy miasto. W nim możemy rekrutować jednostki i udoskonalać naszą postać główną. Warto jednak zaznaczyć, że ten rozwój nie jest czymś wybitnym, a raczej po raz kolejny uproszczoną i uszczuploną do granic możliwości zabawą. Jednostek do rekrutacji jest niewiele, a samo miasto nie obfituje w niesamowitą liczbę budynków.
Aby jednak nawet taką skromną posiadłość rozwinąć, musimy wykonywać zadania główne, poboczne, czy nawet questy codzienne, co przyspieszy znacznie zabawę, choć oczywiście te pierwsze są najbardziej opłacalne. Z linii głównej bowiem uda nam się otrzymać sporo złota, punktów doświadczenia, a nawet niekiedy cenne przedmioty będące kluczem do wygranej na polu walki. Niestety bardzo płaska rozgrywka zostaje ciągnięta w dół przez kolejne niedoróbki oraz standardowo skok na kasę twórców. Jak przystało na azjatyckie giereczki tego typu, postawiono na wysokie znaczenie IS i na dłuższą metę trzeba wydać, żeby w ogóle grać. Kolejne mniejsze zło to oprawa audio i wideo. Muzyka jest bezsensowna, przy każdej czynności zaczyna się od początku, więc rozmowa na przykład z NPC to na dobrą sprawę efekt zaciętej taśmy. Natomiast grafika potrafi doczytywać się bardzo wolno, a jej wizerunek nie powala na kolana względem innej przeglądarkowej konkurencji. Z kwestii, które jednak mogą jakoś podciągnąć tą grę na plus, zaliczam kombinację klawiszy, wzmacniające umiejętności podczas walki, możliwość hodowania surowców, całkiem niezłe PvP jak na tego typu produkcję, crafting oraz fakt, że gra ma polską wersję językową. Niestety to nie wystarczy, żeby tego typu produkcja pobiła na przykład naszą polską Dumę Taernu, która ma mocne zacięcie fabularne i dużo ciekawsze w moim mniemaniu rozwiązania. Dzisiaj krótko, zwięźle i na temat. Legend Online dostaje ode mnie 3 z minusem na 10, bo więcej nie jestem w stanie dać za to, co oferuje rozgrywka. Jeśli natomiast wy macie jakieś swoje opinie na temat tej gry, to śmiało piszcie w komentarzach, a like i subskrypcja dodatkowo nie zaszkodzą. Trzymajcie się ciepło, na razie, hej!